Witam serdecznie i zapraszam na pyszną sałatkę śledziową. Najpierw przygotuję śledzie. Około 500 g solonych śledzi a'la Matias moczę w zimnej wodzie przez około 2-3 godziny. Długość moczenia śledzi zależy od tego, jak słone mamy śledzie. W międzyczasie możemy wymienić wodę, dzięki czemu krócej będą się moczyły. W tym czasie, gdy moczę śledzie, gotuję około 250 g marchwi oraz około 500 g ziemniaków w mundurkach i 4 jajka na twardo. Następnie ze śledzi odlewam wodę, osuszam ręcznikiem papierowym i kroję na mniejsze kawałki. Wystudzoną i obraną marchewkę kroję w kostkę. Ziemniaki również obieram i kroję w kostkę. Około 200 g kiszonych ogórków drobno kroję. Mały pęczek natki pietruszki siekam. Ugotowane na twardo jajka kroję w kostkę. Do sałatki dodaję odsączoną z zalewy kukurydzę i odsączony z zalewy groszek. Doprawiam solą i pieprzem, dodaję około 5-6 łyżek majonezu, mieszam, sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to doprawiam. Sałatka jest gotowa, życzę smacznego.